Hej kochani, tu Ania z Craftovanki i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co sobie ostatnio kupiłam, ponieważ zrobiłam dość duże zakupy, znaczy dość duże. Kupiłam w czterech różnych miejscach różne rzeczy i w sumie stwierdziłam, że w związku z tym, że takim powodzeniem cieszył się filmik na D W C z moimi zakupami, to nagram dzisiaj właśnie taki filmik, co ostatnio pojawiło się u mnie w pracowni. I zacznę może od farbek. Kupiłam akwarele z Białych Nocy. To są dwa zestawy. Jeden to jest taki zwykły, dwudziestoczterokolorowy i drugi to jest taki zestaw farbek granulujących w odcieniach ziemi. Te farbki kupiłam na Vinted. Sprzedałam po prostu swoje jakieś tam rzeczy, których już nie używałam i w zamian, bo tam jest tak, że pieniążki, które mm, dostajemy za sprzedaż naszych rzeczy, trafiają do naszego portfela Vinted i potem można je albo wypłacić, albo wydatkować na inne rzeczy na Vinted. No i właśnie w związku z tym, że miałam tam jakieś pieniążki w portfelu Vinted, to kupiłam sobie te farbki. E, jeszcze ich nie używałam. Tak naprawdę zrobiłam tylko swatche tych farbek. Te duże są w plastikowym opakowaniu. No, wyglądają w taki sposób, bo już je rozpakowałam. Właśnie zrobiłam sobie swatche i to zrobiłam wczoraj. E, to jest taka tekturka, co nie taki, wiecie, to nie jest paletka, żeby nie było. To jest po prostu taki plasticzek, w którym są powkładane farbki. No, nie będę właśnie odwracać, bo wypadają, ale no jak widzicie, nie jest to solidne. Są też wersje tych farbek w takich właśnie plastikowych paletkach i w takiej plastikowej paletce są te drugie farbki. Już Wam pokazuję. Też już są rozpakowane. O, i to jest plastikowa paletka. Bardzo fajna jest ta paletka. Ona wygląda w taki sposób. Farbki są jeszcze mokre, bo jeszcze nie wyschły po robieniu swatchy, a karteczka też jeszcze schnie. Tutaj mamy wyciąganą taką tacuszkę, którą możemy sobie przypiąć tutaj. No i po prostu mamy dodatkowe miejsce do mieszania farb. I to już jest bardziej solidna postać, że tak powiem, jeżeli chodzi o przechowywanie farbek, jeżeli chodzi o, o to, żeby nam się nie zniszczyły. Po prostu dla tych farbek będę musiała pomyśleć o jakimś, nie wiem, zabezpieczeniu, albo w ogóle po prostu, e, kupię taką plastikową kasetkę, e, plastikową albo metalową i po prostu farbki przełożę. Do tych farbek pani, od której kupiłam te farbki, bo to są farbki kupione od jednej osoby, dorzuciła mi taki bloczek.
Ponoć jest to bawełna. Jak otworzyłam, to szczerze mówiąc nie widać, żeby to była bawełna. Bloczek jest dwustugramowy, a więc te karteczki są w miarę cienkie, ale tak czy siak miło z jej strony, że po prostu dorzuciła gratisik, bo nie udało mi się, szczerze mówiąc, utargować żadnej lepszej ceny, ale dostałam bloczek. Druga rzecz, na którą się skusiłam, to wykrojniki z Fiori. Jak zapewne wiecie, Fiori przestaje produkować wykrojniki i po prostu bałam się, że przestaną być dostępne, a zależało mi na tym, żeby parę tych wykrojników jeszcze od nich kupić. I w sumie tak, skusiłam się na makówki. Te wykrojniki właśnie teraz przy tej wyprzedaży były w bardzo dobrych cenach. Ja przepraszam, jeżeli to wszystko będzie słychać, ale ktoś mi strasznie coś piłuje za oknem szlifierką. I nie wiem, czy to mikrofon ściągnie, czy nie ściągnie. A w związku z tym, że jest prawie trzydzieści stopni, ciężko to okno zamknąć, bo się po prostu tutaj uduszę. No, a więc wróćmy do makówek. Moim zdaniem bardzo fajny wykrojnik, który będzie działał jak wypełniacz po prostu do kartek. Bardzo fajne są te gałązki i myślę, że będą się sprawdzać. No i kupiłam jeszcze trzy wykrojniki kwiatowe, które mnie tam gdzieś kiedyś interesowały, ale nigdy nie miałam okazji ich kupić. Pierwszy z nich to Kamila. I on robi takie kwiatki a la stokrotki. To są dwa wykrojniki, jeden mniejszy, drugi większy. Tutaj mamy jeszcze Natalię. A więc mamy trzy wykrojniki. Od takiego małego kwiatuszka po bardzo duży. Może go rozpakuję i pokażę. One są jeszcze osobno pakowane. I powiem Wam, że ten system pakowania bardziej mi się podoba niż to przyklejanie wykrojników do tekturek. Bo już nieraz mi się zdarzyło, że próbując oderwać wykrojnik od tekturki, go wygięłam, zwłaszcza jak był jakiś bardziej ażurowy. I to są duże kwiatki. Tutaj ta największa Natalia ma no, siedem centymetrów, a więc to będzie naprawdę duży kwiatek. Ta mniejsza ma pięć i najmniejsza ma niecałe cztery. Więc ten. Bardzo mi się podobały kwiatki, jak patrzyłam, z tymi dziurkami w płatkach. A więc na tym wykrojniku już od dawna mi zależało, ale po prostu jakoś nigdy nie było okazji, żeby się na niego skusić. Poza tym nie oszukujmy się, wykrojniki Fiory do tanich nie należą. No a więc tak naprawdę dopiero w momencie, gdy było zagrożenie, że nigdy więcej ich nie dostanę, bo po prostu przestają być produkowane, no i była też spora promocja, zdecydowałam się je kupić.
No i ostatni to jest Amelia. I Amelia to jest taki klasyczny wykrojnik do kwiatka pięciopłatkowego z ładnymi, ładnie wykończonymi brzegami. Ja mam tylko takie y, pięciopłatkowe z gładkimi brzegami. I też są fajne, no ale po prostu taki będzie zawsze troszkę inaczej y, te kwiatki tworzył. Co dalej? Skończył mi się klej, a więc zrobiłam zakupy w Eco Scrapbookingu. Już do Was wracam. Klej introligatorski kilogram. To jest po prostu najbardziej opłacalna, że tak powiem, forma kupowania kleju w takich dużych opakowaniach. Te małe po prostu za szybko schodzą. To jest półtorej tygodnia i ja jestem po kleju, zwłaszcza jak jestem w trakcie robienia jakiegoś albumu. No ale skoro już kupowałam klej, to jeszcze zdecydowałam się na dwie bazy. To jest bazyl, a więc taka w miarę chyba popularna baza, jeżeli chodzi o eco scrapbooking. Jedna jest właśnie kraftowa, a druga jest czarna. Jak tak sobie obejrzałam te bazy, no to wszystko niby spoko. Nie wiem, czy wszystkie bazy tak mają, czy nie. Ale nie wiem, czy widzicie. Tutaj to wykończenie jest takie mało estetyczne. A więc będę musiała pomyśleć, jak ładnie wkleić papier, żeby to po prostu przykryć. No i to jest tak naprawdę przy każdej karcie. Jeżeli chodzi o karty, to one są od góry otwierane, można tutaj jeszcze właśnie zdjęcia wsadzać. Odległości między kartami no to jest niecały centymetr, a więc tutaj no na tej bazie nie zrobimy jakiegoś bardzo rozbudowanego albumu, no bo po prostu się nie da. No i tu mamy właśnie kraftową, w takiej piaskowej oprawie i mam czarną. Bo szczerze mówiąc, klejenie samodzielnie czarnej bazy to jest koszmar. No po prostu nie lubię, nic nie widać na tym czarnym papierze, oprócz kleju, który gdzieś tam wypłynął nie w tym miejscu, co trzeba. I jak sobie zobaczycie, ta czarna baza już jest lepiej sklejona, jeżeli chodzi tutaj o boki i wykończenie tego czarnego papieru. Tego po prostu nie widać aż tak, nie rzuca się to w oczy, że ta strona nie jest tak jakby doklejona do końca. No, ale tak jak w przypadku kraftowej, tutaj od góry jest otwierana, a więc zdjęcia można wkładać do środka też. No zobaczymy, co ja z tego wymyślę. Tak naprawdę to są pierwsze gotowe bazy, które kupiłam. Wcześniej nigdy nie e, kupowałam gotowych baz, nie robiłam albumów na gotowych bazach, a więc będzie to test. Czy to się sprawdza, czy to się nie sprawdza. I ostatnie zakupy, jakie zrobiłam, to są zakupy z Craftveny. Też jak wiecie, Craftvena mm, zmienia trochę profil działalności. Ja jeszcze tego nawet nie rozpakowałam z pudełek. Yy, zmienia trochę profil działalności i likwiduje wszystkie te rzeczy takie do skrapowania, do dekupażu, jakieś media i tak dalej. Marta zostaje przy art journalingu.
E, a więc jest duża promocja, bo trzydzieści procent na produkty to to jest dosyć dużo. I przejrzałam cały ten sklep. Tam oczywiście już wiecie, jak to ja, e, w trzecim tygodniu promocji, no to dużo już tam nie zostało, ale jeszcze mimo wszystko na coś się skusiłam. I teraz tak, przede wszystkim, przepraszam za ten szelest, gesso z Artu, gesso czarne, duże, bo to jest pięćset mililitrów, to jest, y, duże gesso i gesso białe. Tak samo, o, tak samo duże, półlitrowe. E, mam małe, te białe gesso z Artu i jest bardzo fajne, a więc po prostu, e, skusiłam się, nie zwłaszcza, że te duże gessa są po około czterdzieści złotych, a w związku z tym, że u Marty była promocja, to je kupiłam za niecałe dwadzieścia pięć z tego co kojarzę. A więc no różnica jest znaczna. No jak już wiecie, znalazłam gesso, no to stwierdziłam, że dokupię jeszcze parę innych rzeczy. No i tutaj mamy całe moje zdobycze. Co tu jest? Już Wam pokazuję. Odsunę to na bok i będę sobie po prostu przekładać. To jest baza z H D F-ki na chustecznik. A więc spróbujemy sobie zmediować ten chustecznik, poskładać, posklejać, zmediować. Zawsze fajna rzecz do domu, bo macie coś innego, coś fajnego, coś, co stoi na wierzchu, jest eleganckie, takie jakie chcecie, dopasowane do tego waszego wnętrza, a przede wszystkim też wyjątkowe, bo nigdzie takiego nie dostaniecie, to jest coś unikatowego, zrobionego przez Was ręcznie. A więc będzie chustecznik. To jest baza z Happy Scrap, a więc w ogóle producent, którego nie znam, nigdy nic nie miałam, szczerze mówiąc, od nich. Dalej. Skusiłam się na... A, to jeszcze jest z folii. Dobra, to może tak. Skusiłam się na takie perełki w płynie. Dwa kolory. E, ja tych perełek nigdy nie miałam, szczerze mówiąc. Nawet nie, to jest Ranger, okej. Nawet nie wiedziałam, że mm, po prostu takie perełki mają. To jest Ranger, a więc mamy perełki w płynie. Jeden kolor to jest taki piękny właśnie różowy, a drugi delikatny zielony. Nie robiłam jeszcze nimi nic, yy, dopiero z Wami rozpakowuję zakupy. A więc nawet nie mam pojęcia, jak one zasychają. Mam perełki w większości z Nuvo i one mi się fajnie sprawdzają, lubię je. Tych nigdy nie miałam, chciałam spróbować, były w dobrej cenie, bo chyba poniżej dziesięciu złotych. A więc yy, stwierdziłam, że warto, spróbuję. Wiecie, te opakowania tak na dobrą sprawę one są malutkie, bo to jest pięć mililitrów, nie, osiemnaście mililitrów, pięć tych ozów. Yy, No ale to tak naprawdę Wam starczy do końca życia. Nie sądzę, żeby te perełki by się skończyły. Ich się używa po prostu tak malutko, że no to jest naprawdę ogromna ilość. Dalej na co się skusiłam? Już dawno chciałam, ale jakoś nigdy nie było mi po drodze. Poza tym też są bardzo drogie. I to jest Astro Paste z, od Simona Harleya. Ja widzę, że nie widać tego opakowania tutaj. Ja może spróbuję je rozpakować, bo się po prostu folia odbija. O, Astro Paste. I ja wzięłam sobie taki fioletowy kolor. Wygląda to tak. Czy to będzie fajne? Też do przetestowania. Szczerze mówiąc, jak oglądałam filmiki, jak Simon z tego korzystał, no to wygląda to przepięknie. I to jest taka po prostu pasta brokatowa, która się cudownie mieni. Ciekawiły mnie jeszcze Lunar Paste'y, ale Lunar Paste'y były w większości wyprzedane, te, które były kolory, które by mnie interesowały. No a więc wzięłam sobie tego Astro Paste'a, a to, że ja jestem fioletowa i uwielbiam fiolet, no to musiało się skończyć na fiolecie. Dalej, co my tu mamy? Teraz musimy już rozpakować folię. O, na szczęście się urwała. Stampalki z Craft and You Stamps i to są pręciki do kwiatów. A więc jak już mnie kiedyś najdzie na kwiaty, to będę miała po prostu pręciki do odbicia na płatkach. Dalej. Mm. O. Tekturka tamborka, ale takiego przestrzennego tamborka. Nie wiem, czy tu gdzieś jest narysowany. Chyba nie. Ale nie wiem, czy widzicie, tutaj są po prostu, jest denko, jest wierzchnia część i na to jeszcze jedna, którą się skleja, a w środek się wkleja ten pasek. Także ten tamborek jest taki przestrzenny, że on po prostu... Yy, można coś tam poukładać przestrzennie, zrobić kompozycję taką warstwową, a ostatnio mam na to fazę, a więc po prostu stwierdziłam, że może to fajnie wyglądać. Kupiłam sobie z Twojej tekturki metryczkę dla dziecka. Co dalej? Marta mi oddała jakieś pieniądze, a więc pewnie czegoś nie było. No dobra. E, zobaczę liścik później. Wstążeczka szyfonowa, taka szeroka, cieniutka. Ja lubię takie wstążeczki. No i tu mamy jeszcze Ostatnie rzeczy. Odłożę tylko to pudło, żeby mi tu nie przeszkadzało. Wzięłam tak, e, dwie bazy kraftowe do Shadowboxa. I tu jest właśnie druga część tej bazy. Tak jak mówiłam, mam fazę na przestrzenne rzeczy, a więc Shadowboxy wchodzą też w grę. Dwie bazy białe do Shadowboxa. Papiery ryżowe. Mam taki o. Co to jest? W ogóle jakiś z Craft O'Clocka. To już chyba musi być bardzo stary papier, <laughs> bo nie pamiętam, żeby Craft O'Clock w ogóle robił papiery ryżowe. No ale ładny jest ten papier, po prostu do czegoś go wykorzystam. I tu jest jeszcze jeden. I tego chyba kojarzę. To była taka kolekcja z taką wojowniczką w rudych włosach. O ile dobrze kojarzę, bo to też może nie być to, o czym myślę, co nie? No w każdym bądź razie y, te dwa papiery mi się w miarę podobały. Spróbuję po prostu coś z nich sklecić. I wzięłam jeszcze... Nie, to już są gratisy. Słuchajcie, bo ja nie kupowałam papierów na sto procent. A więc muszę sprawdzić to zamówienie, czego nie dostałam, a co Marta mi dorzuciła. E... Paseczek w gratisie. To jest Alchemy of Art. Z jednej strony mamy listki, z drugiej strony są motylki. To jest papier z Mintaja. Nie, to jest Karolina Bukowska, Alchemy of Art, Lovely Memories. Nie wiedziałam, że Karolina też ma takie karty po prostu na tych yy, papierach. Z drugiej strony mamy taki arkusz. Bardzo ładne tło będzie do kartki, po prostu bardzo delikatne, jakieś tam delikatne napisy, przetarcia, e, troszkę koronki. Na tło do kartki będzie super. I tu mamy jeszcze jeden, też jest e, Alchemy of Art, Hello Baby. I z jednej strony mamy właśnie takiego dzieciaczka i mamusię z dzieciaczkiem, a z drugiej strony mamy takie bąbelki różowe. O, szczerze mówiąc, to średnio mi się podobają kolory tego arkusza. Wiecie, zawsze na tło, gdzie coś będzie zasłonięte, a potrzebujemy po prostu tylko i wyłącznie, żeby odcienie się zgadzały, taki arkusz też wejdzie. Więc to nie jest nic, co nie dałoby się wykorzystać. No i w sumie to wszystko. A więc mamy cztery tak naprawdę różne sklepy, cztery zakupy.
No i o tyle produktów, co Wam pokazałam. Wzbogaciła się moja pracownia. Wydaje mi się, że po prostu tutaj w Craftvenie jakieś tekturki nie przyszły. Wydawało mi się, że więcej ich zamówiłam, ale to sobie sprawdzę na spokojnie. E, Przy Was rozpakowywałam paczkę, a więc tak naprawdę nawet nie wiedziałam, że Marta mi oddała gotówką jakieś pieniążki. Tak więc życzę Wam miłego dnia. Zapraszam do subskrybowania kanału, do śledzenia tego, co tam się pojawia. I do usłyszenia. Pa, pa!